W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, składam Ci dzięki za rozpoczynający się piękny czas Adwentu, który w swej dobroci pozwalasz mi przeżyć kolejny raz w moim życiu. Bardzo pragnę przeżyć go godnie, w bliskości z Tobą, pogłębiając swoją wiarę. Proszę, prowadź mnie na tej drodze. Ojcze, błagam, błogosław mi na ten piękny czas oczekiwania. Pozwól, by moje serce mogło oczyścić się z grzechów, bym potrafiła pojednać się z każdym, z którym mam trudne relacje, bym nauczyła się wybaczać i każdego dnia czynić dobro. Proszę, obdarz mnie siłą i rozumem, bym nie zapomniała o dziełach miłosierdzia względem najuboższych i najsłabszych, bym umiała się dzielić, zauważać potrzebujących. Błagam, naucz mnie widzieć naprawdę. Panie Boże, proszę, pozwól, by święta rodzina czuwała nade mną w tym wyjątkowym adwentowym czasie. Niech otacza mnie modlitwa Maryi i świętego Józefa. Niech Dzieciątko Jezus oświetla mi życiową drogę. Pozwala mi budować życie na fundamencie Ewangelii. Ojcze, zawierzam Ci wszystkie dni, które jeszcze przede mną, ufając, że przeprowadzisz mnie przez Adwent do wyjątkowego czasu świąt Bożego Narodzenia. Czuwaj przy mnie i moich bliskich. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!